Park Sielecki, Górka Środulska, Centrum Wspinaczkowe czy skatepark w Kazimierzu. To tylko kilka z aren, na których odbywał się Sosnowiecki Tydzień Dziecka.
Chciałem podziękować wszystkim firmom, instytucjom, osobom prywatnym, które zaangażowały się w Tydzień Dziecka. To właśnie dzięki nim ta impreza była tak udana.
Pierwszym prezentem dla maluchów było otwarcie Ogrodu Jordanowskiego w Parku Sieleckim.
Dzieciom się bardzo podoba, jest funkcjonalny i bezpieczny chyba, że spokojnie można tutaj przyjść z dziećmi i dzieci mogą tutaj się wyszaleć.
Wystrzałowa zabawa czekała też obok sali koncertowej. Atrakcje dla najmłodszych przygotowała tu cudotwórnia Event.
Mamy pokazy chemiczne, różne bardzo efektowne wybuchy, piana, ciekły azot. Mamy bańkarza, który potrafi zrobić piękne, ogromne bańki. Mamy pokazy jazdy na monocyklu, mamy malowanie twarzy dzieci.
U podnóża stoku narciarskiego spróbować można było swoich sił w karaoke. Ale to nie wszystko.
Kalambury, zagadki, loteria szczęścia, zawody sportowe, konkurs plastyczny dla najmłodszych i dla starszych, marzenia do spełnienia oraz słodka przytulanka.
Aktywnie i w dodatku za darmo bawiono się na poziomie 450.
Przygotowaliśmy i drogi dla bardzo młodych dzieciaków, czyli czterolatki sobie świetnie poradziły, no jak i 17-latkowie też mieli okazję się powspinać.
Ekstremalnie było również w tym miejscu. W parku imienia Jacka Kuronia w ruch poszły rolki, rowery i deskorolki.
Pokazujemy dzieciakom, o co chodzi, podstawy, jak wchodzić, jak wychodzić z bowla, jak jeździć po czymś, jak wyskakiwać, jak latać, jak coś podnosić, wszystko, każdą podstawę. No i w ramach tego sprawdzamy, kto jak szybko jeździ.
Szybko minął też cały tydzień dziecka. Następny odbędzie się za rok.
Już teraz zapraszamy wszystkich do współpracy. Chcemy, żeby było jeszcze więcej atrakcji, jeszcze więcej ludzi.
I jeszcze więcej uśmiechniętych twarzy dzieci.